Po Magdalence. To, co ogranicza nasze elity, to przeszłość. Ten niechciany model sowieckiej władzy, wpleciony w polską rację istnienia, przesiąknięty szlacheckim wymiarem posiadania, skroił na miarę odpowiednią mentalność, skutecznie ukrytą po Magdalence, gdy mali agenci z pijacko-orgiastycznymi wpadkami zbudowali nam domy na fundamentach kłamstwa. A nic tak nie szkodzi w łączeniu pokoleń jak kombatancka fałszywka i lęk przed ujawnieniem. Jest w naszym patrzeniu ta sama przysłona. Potrafimy zobaczyć, lecz brakuje nam siły, by zmienić ten układ zakorzeniony w komunie. Zostało nam kilka lat do tej biblijnej pustyni, gdy za zdradę musiało wymrzeć całe pokolenie.